Polska nie weźmie udziału w szczycie w Waszyngtonie. Brak formalnego zaproszenia ze strony prezydenta U S A budzi pytania o relacje dyplomatyczne. Rzecznik M S Z Paweł Wroński wyjaśnia, że priorytetem dla prezydenta Nawrockiego pozostaje zaplanowana wizyta trzeciego września, kluczowa dla spraw ukraińskich. Jakie będą tego konsekwencje? Ministerstwo Spraw Zagranicznych R P opublikowało oświadczenie w odpowiedzi na spekulacje dotyczące możliwego udziału Polski w spotkaniach w U S A. Paweł Wroński, rzecznika resortu, oznajmił, iż nie posiada żadnych informacji od prezydenta, które sugerowałyby, że Polska planuje wysłać delegację do Waszyngtonu. Podkreślił również, że sekretarz Stanów Zjednoczonych poinformował o wysłaniu zaproszeń do przedstawicieli europejskich krajów na wizytę w Stanach Zjednoczonych. Jednak, jak przyznał rzecznik, wciąż brak mu wiedzy, czy wśród zaproszonych znalazł się również prezydent Polski. Sytuacja wydaje się złożona, gdyż, jak twierdzi Wroński, Polska nie zamierza wysyłać delegacji na planowany w Waszyngtonie szczyt z powodu prawdopodobnego braku formalnego zaproszenia od samego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Tymczasem prezydent Karol Nawrocki traktuje priorytetowo planowaną wizytę w Białym Domu, która ma się odbyć trzeciego września. Jest to kluczowe spotkanie, podczas którego omawiane będą istotne kwestie dotyczące między innymi sytuacji na Ukrainie. Ministerstwo Spraw Zagranicznych zapewniło o swojej gotowości do wsparcia Kancelarii Prezydenckiej. To zobowiązanie jest szczególnie ważne w kontekście budowania spójnej polityki zagranicznej i umacniania współpracy z Waszyngtonem, która jest kluczowa dla strategicznych interesów Polski. Podczas konferencji prasowej Paweł Wroński wspomniał również o wcześniejszych wydarzeniach dyplomatycznych, kiedy to prezydent Karol Nawrocki reprezentował Polskę na prośbę strony amerykańskiej, co miało miejsce przed spotkaniem w Anchorage. Wroński dodał, że starał się skontaktować z biurem prezydenta w tej sprawie. Pomimo prób nie udało mu się uzyskać potwierdzenia, że doszło do wysłania zaproszenia dla Polski na zbliżający się szczyt w Stanach Zjednoczonych. Cała sytuacja rodzi wiele pytań dotyczących dyplomatycznych relacji między Polską a Stanami Zjednoczonymi, które wymagają dalszego wyjaśnienia. Paweł Wroński, odnosząc się do słów ministra Marcina Przydacza, podkreślił znaczenie wizyty Karola Nawrockiego w Białym Domu, zaplanowanej na trzeciego września, jako kluczowego wydarzenia dla Pałacu Prezydenckiego. Zaznaczył, że decyzja w tej sprawie została podjęta osobiście przez prezydenta. W czasie tego spotkania, jak się przewiduje, szczególna uwaga zostanie poświęcona problematyce związanej z Ukrainą, co odzwierciedla bieżące priorytety polityki zagranicznej. Polska poprzez swoje Ministerstwo Spraw Zagranicznych jest gotowa zapewnić wszelkie wsparcie merytoryczne dla prezydenckiej kancelarii, co świadczy o ścisłej współpracy na najwyższym szczeblu w kwestiach kluczowych dla państwa. Ponadto rzecznik M S Z zaznaczył, że Stany Zjednoczone wyraziły swoje preferencje co do obecności Nawrockiego jako polskiego reprezentanta. Strona rządowa uznała zatem, że prezydent jest najlepszą osobą do prowadzenia dialogu z amerykańskimi władzami.
Waszyngton jako światowa stolica polityki międzynarodowej jest miejscem, gdzie zapadają istotne decyzje. Dlatego koordynacja i jednolitość w działaniach dyplomatycznych są niezbędne, aby uniknąć potencjalnie szkodliwej rywalizacji pomiędzy różnymi organami państwowymi. Wroński również wspomniał, że podczas niedzielnych rozmów w ramach nieformalnej grupy nazywanej Koalicją Chętnych nie podjęto tematu konkretnej listy liderów, którzy udadzą się na spotkanie do Waszyngtonu. Podkreślono natomiast, że europejscy przywódcy są na drodze do U S A i obowiązuje dawny spis uczestników, ustalony podczas wcześniejszych rozmów prezydenta Stanów Zjednoczonych z liderami krajów europejskich. Mimo to, zarówno rzecznik prasowy prezydenta Karola Nawrockiego Rafał Leśkiewicz, jak i szef kancelarii prezydenta Zbigniew Bogucki potwierdzili w poniedziałek, że Nawrocki nie będzie uczestniczył w szczycie w Waszyngtonie. Wyjaśnili, że ze względu na strategiczne plany wizyty z trzeciego września prezydent uznaje tę datę za kluczową. Priorytetowe podejście do spotkania z amerykańskimi gospodarzami jest podyktowane dążeniem do umacniania bilateralnych stosunków i realizacji szeroko zakrojonych celów dyplomatycznych.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.